Ja już nie wiem, ja nie wiem, ręce mi po prostu opadają, ręce mi opadają. Ja, ja już nie mogę tego po prostu czasami zrozumieć. Dramat, dramat i jeszcze raz dramat. Tak mogę podsumować kilka ostatnich dni na budowie. Budowanie na Filipinach naprawdę nie jest proste. Znalezienie ekipy w ogóle nie jest proste. Wszystko tutaj jest, musi być bardziej skomplikowane. Dzisiaj będzie o tym odcinek. Zaczynamy. Ale zanim zaczniemy ten odcinek, zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, na pewno Wam się spodoba ten kanał. Zaczynamy. A więc tak, nawet nie wiem, od czego zacząć. Słuchajcie, dzisiaj jest piątek i akurat jest koniec tygodnia prac-, tego tygodnia dla pracowników. Ponieważ w pierwszej kolejności wczoraj nas, wczoraj nas poinformowali o tym, że jest w Bacong fiesta. A jeżeli jest fiesta, to jest impreza. A jeżeli jest impreza, to jest alkohol. Więc oni potrzebują mieć sobotę, niedzielę, poniedziałek wolną i dopiero we wtorek będą w stanie przyjść do pracy. Co najciekawsze, dzisiaj nawet y, kierownik naszej budowy się nie pojawił, a specjalnie przyjechaliśmy o ósmej rano, żeby sprawdzić, kto tak naprawdę pracuje i ilu pracowników w tym tygodniu musimy opłacić. Bo zaczynałem się denerwować z tego powodu, że nagle się okazuje, że w tym tygodniu mieliśmy sześciu pracowników, nie czterech. Za każdym razem jak przyjeżdżaliśmy, byli w ogóle inni pracownicy. Tak naprawdę nie możemy, nie jesteśmy w stanie monitorować tego, ile oni pracują, a ile siedzą na budowie. Ja wiem, wiem, że może przesadzam, że te stawki naprawdę, słuchajcie, nie są wysokie za pracowników, ale wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś chce pracować, to powinien pracować tyle godzin, ile tak naprawdę ma w kontrakcie, czy ma w umowie, czy było po prostu powiedziane, żeby pracował. Bo oszukiwanie takie, że przyjdzie dwie godziny później do pracy, dwie godziny wcześniej skończy, a później za cały dzień mu płacimy, tak naprawdę płacimy mu za cały dzień, a zrobił połowę dniówki. Więc to zaczyna mnie troszeczkę już irytować, wkurzać, dlatego przyjechaliśmy dzisiaj właśnie o ósmej rano, żeby sprawdzić, ilu pracowników tak naprawdę dzisiaj się pojawi. No jak się okazuje, pojawiło się tylko i wyłącznie trzech, a jest godzina ósma trzydzieści rano, czyli od pół godziny już pracują. Ale oczywiście to nie może być wszystko. Słuchajcie, wczoraj znowu wyszła inna akcja. Wczoraj już nie nagrywałem, bo byłem tak naprawdę wkurzony. Nie chciałem się po prostu nagrywać. Zresztą nie było widać za dużo, żeby coś się zmieniło, a w zasadzie sporo czasu spędziliśmy tutaj rozmawiając, ustalając jeszcze pewnego rodzaju inne szczegóły. Więc doszliśmy do porozumienia, słuchajcie, w ogóle z tym sąsiadem, który miał wyciąć tego bambusa. No i pytam się Christine wczoraj, mówię, ty, wyciął tego bambusa, to kiedy on w ogóle planuje go posprzątać, albo... Znaczy nawet inaczej, może sobie zostawić tego bambusa tutaj, bo ja wiem, że to jest spora ilość, że u niego się to pewnie nie zmieści. Natomiast, tak jak ustaliliśmy, miał posprzątać te całe resztki, które są naokoło tego bambusa.
Czyli te wszystkie liście, nie wiem, mógłby to wywieźć, mógłby to spalić, nie interesuje mnie to po prostu. Tak było powiedziane, że ma to zrobić. No więc wczoraj spotkałem się z nim, pierwszej Christine się z nim spotkała, no i zaczęliśmy rozmawiać tak naprawdę, co możemy zrobić. Albo inaczej, kiedy ma to zrobić? On takie zrobił wielkie oczy i powiedział, no ale przecież, przecież ja tego nie muszę robić, ja miałem wyciąć bambusa. Ja mówię, nie, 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 słuchaj kolego. Ty miałeś wyciąć bambusa i to posprzątać, bo w tym momencie to dla nas to jest w ogóle nieopłacalny biznes, jeżeli ty wycinasz bambusa, robisz, no za przeproszeniem, burdel dwa razy większy niż był na początku i jeszcze płacisz nam za to tyle, że posprzątanie tego będzie nas więcej kosztowało niż nas zapłaci, niż nam zapłacisz za tego bambusa, to w ogóle nam się nie, nie kalkuluje. No więc oczywiście on zaczął ściemniać, że <laughs> on musiał, słuchajcie, pracownikom zapłacić za trzy cztery dni roboty, a było ich dwóch, ponad dwadzieścia tysięcy peso. Co jest w ogóle jakąś totalną abstrakcją, bo tyle to my nie zapłaciliśmy za dwa tygodnie pracy sześciu pracowników. Więc wymyślił sobie, że taką kwotę po prostu poda, że taka była po prostu jakaś kwota, że tyle musiał płacić i tak dalej, i tak dalej. Totalna bzdura. Słuchajcie, totalna bzdura. Wkurzyłem się i powiedziałem mu, nie, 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 słuchaj. Umowa była taka, mam to w dupie, masz to skończyć, masz to sprzątnąć. No i rzeczywiście tam przyjechał później osoba, która nam niby go polecała, czyli szwagier Christine, zaczął mu wyjaśniać, że przecież to tak naprawdę no to jest syf, no wszyscy wiedzieli, że masz to posprzątać. No więc <clears throat> on później powiedział, że przecież, może, przecież możecie to ziemią przysypać, jak będziecie tak ziemię nawozić. Ja powiedziałem mu, nie, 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 to nie będzie ziemią przysypane, bo to jest organiczne, później ta ziemia, później jak to wszystko zgnije pod spodem, to ziemia będzie się zapadała. Tak po prostu nie może być, ma to być wysprzątane. Mówię, o to mi chodziło, żeby to wysprzątać, gdybym wiedział, że ty tego nie posprzątasz, w życiu byśmy się nie zgodzili na ten układ z tobą, więc tak czy inaczej w końcu doszliśmy do jakiegoś porozumienia i teoretycznie mają to posprzątać w najbliższym tygodniu, albo spalić, albo cokolwiek zrobić. Będzie to oczywiście utrudnione, no bo co chwilę pada w Walencji, więc to nigdy tak do końca nie wyschnie. Ech, ja już sam nie wiem, co po prostu czekać na nich, czy oni to zrobią, czy sam zamówić ekipę. Najwyżej po prostu powiem mu tak, że musiałem zapłacić za posprzątanie. Jeżeli tego w ciągu tygodnia nie zrobi, to powiem mu, że musiałem zapłacić za posprzątanie i tak naprawdę ta kasa, ta kasa, którą mieliśmy zapłacić, no to musisz to po prostu dodać do tego, więc jakoś się z nim muszę tak dogadać, bo muszę już postawić po prostu na swoim, bo koniec tego oszukiwania, koniec tego dogadywania się i tak dalej, bo to po prostu już nie ma najmniejszego sensu. Kolejna sprawa, która jest strasznie irytująca, to jest po prostu postęp na budowie. Oczywiście może to szybciej troszeczkę zrobili, natomiast tak jak <laughs> wychodzi z tego, my mamy w tym tygodniu zapłacić sześciu osobom, których tak naprawdę nie znamy. Nie wiemy, ile czasu oni spędzili na budowie, ile pracowali, no ale <clears throat> okej, ja nie mam nic do tego, żeby płacić sześciu osobom, bo jeżeli widzę postęp, że jest, no to super. No ale oni zrobili tak naprawdę, no, czy dużo zrobili? Słuchajcie, dzisiaj jest e, piąty dzień budowy i zobaczcie, ile z tej strony powstało. Tak naprawdę tylko tyle.
I ściemnianie do mnie, że bo jest dwa razy więcej zbrojenia, to wymaga dużo więcej czasu, to jest po prostu taką głupotą, że w życiu czegoś takiego nie słyszałem, bo oni tak naprawdę te pręty wstawiają tam, e, tak samo to jest wszystko zalewane, tak samo jest ta sama konstrukcja, więc po prostu, no, troszkę się poirytowałem. W ogóle ten majster, który się dzisiaj nawet nie pojawił w robocie, wystawił nam jakiś taki, nie wiem, dziwny rachunek, że w ogóle dla sześciu osób, że ta pracowała dwa dni, ta pracowała trzy dni, ta pracowała ileś tam, ta pracowała ileś tam. Mówię, nie mamy w ogóle kontroli nad tym, ile tak naprawdę on osób zatrudnia. I ja powiedziałem Christine, że po prostu nie ma czegoś takiego. Jeżeli przyjedziemy dzisiaj rano, jest tyle osób i tyle osób dostaje wypłatę. Oczywiście tam jeszcze ekstra zapłacimy tym osobom, które były. Natomiast nie ma czegoś takiego, żeby on sobie sam decydował nagle, ile my tak naprawdę kasy będziemy wydawać i... Bo, bo tak jak mówię, no to się zaczyna po prostu ogromne, wielkie ściemnianie. A co najgorsze, teraz sam jestem na siebie wkurzony jeszcze bardziej, bo zapomnieliśmy wziąć metrówki tej długiej z Dumaguete. Miałem ją przygotowaną i oczywiście zapomniałem spakować, no bo na szybko, na szybko. A, więc pewnie pożyczę się od sąsiadów i przeliczę tą działkę, ile ona ma metrów, żeby wiedzieć dokładnie, zrobić sobie notatki i porównać to z tym planem, który dostaliśmy, czy wszystko się tak naprawdę zgadza. No i wtedy też będziemy wiedzieć dokładnie, ile jest tych metrów kwadratowych. Tak jak mówię, powinno być około czterystu, coś koło, coś koło tego, więc ja idę się pożyczyć metrówki, a za chwilkę się z wami widzę, jak to już zmierzę. Niestety miałem tylko taką metrówkę e, pożyczoną od sąsiadów, no ale oczywiście byłem w stanie policzyć sobie przęsła, no na drodze głównej to policzyłem też długość tutaj, więc nie jest źle. Nie mam teraz planów przed sobą. E, mamy, zostawiliśmy je w domu i też nie pamiętam dokładnie, ile ta działka miała, ale wychodzi na to, że mamy jakieś dwadzieścia pięć i pół metra, licząc tylko i wyłącznie po ogrodzeniu jednej, jak i drugiej stronie, i na szerokość piętnaście i pół, szesnaście metrów, to też tak ciężko akurat zrobić teraz przy tych słupkach, gdzie się działka zaczyna. Natomiast idąc drogą, no to wychodzi to jakieś szesnaście metrów, więc podejrzewam, że to będzie gdzieś piętnaście i pół, tak przynajmniej strzelam. E, więc jeżeli by to tak było, to mamy ponad czterysta metrów kwadratowych, co w działce tam jest chyba coś, coś koło czterystu metrów, więc albo zrobili troszeczkę za duże, albo nie wiem, za duże chyba lepsze niż mniejsze. Na pewno, słuchajcie, o te pół metra czy te dwadzieścia centymetrów po jednej stronie nikt się nie będzie kłócił. Zresztą oni robili tak naprawdę na podstawie tych słupków, tych słupków granicznych, które tutaj były powstawiane, więc tutaj nie ma się do czego co tak naprawdę przyczepić. Zresztą rodzina Christine po jednej, jak i po drugiej stronie była tutaj wiele razy i widziała, gdzie oni stawiają ten, ten murek, więc nie ma tutaj żadnych problemów z tym, żebyśmy się nie dogadali, czy żeby jakieś później problemy z tym, z tego powodu wyszły, no bo oni to widzieli wszystko na bieżąco.
I nawet, <laughs> co też jest w ogóle śmieszne, by szwagier Krystyny powiedział, że jak będą kopać tutaj pod, pod, to, pod teren, pod tą drogę przedłużenie, przed pogrubienie, no to żeby tą ziemię zebrać i wysypać do nas, no bo, bo ci sąsiedzi nie chcą tego terenu podnosić, na razie im tak pasuje. Więc w ogóle nie rozumiem tego do końca, no bo lepiej by było trochę ten teren podnieść, żeby mniej wody później wpływało, żeby to ładniej wyglądało. No ale wiecie, to są Filipińczycy, im za bardzo nie zależy na tym. Więc okej, no dobra. Przynajmniej będziemy mieli troszeczkę więcej ziemi. Dostałem ostatnio też fajny komentarz, to znaczy komentarz fajny, bardzo długi, wyczerpujący na temat tego, że przecież pierwsze powinienem ziemię nasypać, wyrównać teren, wyczyścić, a dopiero później myśleć o budowaniu tego takiego murku oporowego. No słuchajcie, wiem, że nie wszyscy oglądają wszystkie części tego, tego, tej Odysei filipińskiej na budowie, natomiast jeżeli ktoś by oglądał te wszystkie części, to by zrozumiał, że my po prostu innego wyjścia nie mieliśmy, no bo ta ziemia dopiero zaczęła przyjeżdżać tak naprawdę po tym, jak my zaczęliśmy to budować i to była jedyna opcja, żeby trzymać tą ziemię, powiedzmy, w ryzach, żeby budować te murki oporowe. I to jest jedyna tak naprawdę opcja, jaką mieli, mogliśmy zrobić. Dlatego nie mogliśmy tego zrobić inaczej. Musieliśmy pierwsze to budować. Powtarzam jeszcze raz. Nie było takiej opcji, żeby ta ziemia przyjechała, czy gruz, bo my nie chcemy po pierwsze tutaj gruzu, no chyba że nie będziemy mieli innego wyjścia. Po drugie, ziemię mogliśmy mieć za darmo, dlatego nie zamawiamy tej ziemi, ziemi, bo czekamy na to, żeby przyjechało jeszcze więcej za darmo, jak będą tutaj tą drogę poszerzać. I wtedy może uda się wypełnić tą działkę, jeżeli nie, będziemy dalej kombinować, co z tym zrobić. A teraz słuchajcie, przejdźmy do kosztorysu tej inwestycji, bo zaczyna, kończy się tak naprawdę trzeci tydzień budowy tego, co tak naprawdę zaczęli robić. Jak widzicie, dwie strony prawie są gotowe. Nie ma takiej opcji, żebyśmy to kończyli przez kolejny tydzień, bo jeżeli oni mają to robić kolejny tydzień, to już mnie po prostu szlag trafi. Więc jeżeli skończą, mam nadzieję, że na pewno dzisiaj skończą przynajmniej te dwie ścianki burować i zrobią jakiś szalunek, albo przynajmniej jedną albo dwie wyleją z tych, z tych słupów, jeden albo dwa słupy, bo tak naprawdę jest ósma rano, okej, teraz jest, jak widzicie, ósma czterdzieści pięć i oni tak naprawdę już robią, więc jeżeli to tak szybko pójdzie, to będzie ok. Podejrzewam, że ja tutaj jeszcze dzisiaj przyjadę, bo i tak musimy wracać za chwilę do Dumaguete, żeby tam cioci coś pomóc, ale jak później przyjadę jeszcze raz, to zobaczę w ogóle, jaki jest postęp, bo ciekawy jestem, co oni tak naprawdę planują, no bo tego głównego majstra nie ma, więc boję się, że jak zaczną robić szalunek i zbrojenie do tych, do tych słupów, to może nie być tak, jak ja chciałem, bo tamten przynajmniej już wiedział, jak to ma być zrobione, chociaż ci chyba też już powinni kumać to, wiedzieć. Także fajnie by było, jakbym tutaj przyjechał jeszcze raz. Natomiast kiedy to chcemy skończyć? No słuchajcie, zostało tak naprawdę tylko to do końca tam, czyli dwie ścianki jeszcze, zacząć słupy robić, wieniec tutaj do końca i tam po drugiej stronie skończyć ten jeden wieniec. Tamtego szalunku jeszcze nie ściągali, więc może to dzisiaj na przykład zrobią. To wtedy tamta strona by już tylko była na sto procent gotowa.
No i mam nadzieję, że do połowy przyszłego tygodnia uda im się to wszystko już skończyć. To wtedy by było już idealnie dla nas, bo przyszły weekend wtedy już mogą sobie odpocząć. Ale kosztorys, bo o nim wspominałem. Słuchajcie, z dzisiejszym tygodniem pracy, z tymi materiałami, które dzisiaj zamówiliśmy, które, no może nie dzisiaj, dzisiaj mamy za nie zapłacić, wyszło to wszystko około dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy peso. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy peso to macie tutaj, ile to jest na, na polskie, na dzień dzisiejszy. I teraz tak, na ekranie pewnie widzicie wszystkie rozliczenia po kolei, jak to wygląda, bo zrobiłem oczywiście tabelkę, napisałem, wyjaśniłem za co, ile musieliśmy płacić. Więc oczywiście najdroższe w tym wszystkim to było zbrojenie, halobloki i cement. Cementu, jeżeli dobrze wszystko policzyłem, dobrze się rachunki zgadzają, wyszły nas, słuchajcie, około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt worków zamówiliśmy i to im raczej powinno wystarczyć. Ewentualnie będziemy musieli dopłacić jeszcze jakieś jeden, dwa, trzy, może cztery worki. A nie, no powinno im wystarczyć, bo my zamówiliśmy przecież kolejne dziesięć, które ma dzisiaj przyjechać. Z tego co... Nie, tak? Nie. Piasek ma dzisiaj przyjechać. Co ma dzisiaj przyjechać? Jezus, ja już jestem tak naprawdę zamieszany z tym wszystkim. Nie pamiętam co, kiedy ma przyjeżdżać. No ale dobra. <clears throat> I teraz zobaczcie tak. To było oczywiście najdroższe. Te trzy podstawowe elementy. Reszta to już jest po prostu w miarę, i której się też nie zużywało. No ale ta stal naprawdę e, robiła robotę. No i tej stali musieliśmy zamówić więcej, a podejrzewam, że jeszcze możliwe, że będziemy musieli domówić w przyszłym tygodniu, jeżeli nie wystarczy na wszystko. Chociaż no jest trochę tego jeszcze, więc może powinno wystarczyć. On niby twierdził, że nie wystarczy. No pewnie jak weźmie połowę tego do domu po godzinach pracy, to na pewno nie wystarczy. Ha. Dlatego muszę sobie zaraz porobić zdjęcia tych materiałów, które pozostawały, bo jeżeli oni dzisiaj kończą robotę, to nie będzie ich przez weekend i nie będzie ich w poniedziałek i dopiero we wtorek wrócą, więc ciekawy jestem, co z tego zniknie. Właśnie ustaliłem z Christine, że tak naprawdę kolesie trzeci raz w tym tygodniu przenoszą kamień z miejsca na miejsce. Pytam się jej, czy to tak, mówię, to, to jest jakiś sens w ogóle tego, żeby oni tak to przenosili już chyba trzeci raz w tym tygodniu, czy czwarty raz w, w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Kamień z miejsca na miejsce, nie lepiej go było wysypać od razu za pierwszym razem w odpowiednim miejscu i tak dalej. No ona mówi, że no nie wie. A że kierownika nie ma. Więc teraz dwóch kolesi o cztery metry przenosi kamień. Ja już nie wiem, ja nie wiem, ręce mi po prostu opadają, ręce mi opadają. Ja, ja już nie mogę tego po prostu czasami zrozumieć. Nie ogarniam, nie ogarniam, po prostu nie ogarniam. O.
No dobra, a więc wróciliśmy po kilku godzinach, jest godzina dwunasta. Byliśmy pozałatwiać te sprawy, co mieliśmy pozałatwiać. E, teraz jest pora lunchowa. Trochę ciśnienie mi spadło. Uspokoiłem się trochę bardziej, bo no byłem załamany tym wszystkim. Trochę mnie to, nie wiem, dobija mnie to. Myślałem, że już to wcześniej po prostu skończymy. <clears throat> Tak czy inaczej, jest postęp. Pomimo tego, że w czwórkę dzisiaj podobno robią, no to nie wiem, przesypali ten piasek, połowę tego, no ale tak, tych dwóch, co tak naprawdę przesypywało ten piasek, ziemię, to mieli tak samo zadanie zrobić mieszankę betonową. Więc tam zrobili dwa kolejne te murki, praktycznie je skończyli, chyba zostały, no nie wiem, kilka ich do położenia. I to, co zrobili, to co jest też ważne, to tam zrobili szalunek i zalali do południa po drugiej stronie. Czyli tamta strona jest, można powiedzieć, w stu procentach skończona. I teraz pytanie jeszcze do Was, bo w sumie nie zastanawiałem się nad tym. My na pewno zostawimy te pręty u góry, tak jak wystają, tylko teraz tak, czy nie lepiej je oczyścić, czy po prostu pomalować je na przykład jakimś, e, jakimś podstawowym takim podkładem, żeby one później po prostu nie rdzewiały. Czy jest jakaś taka, nie wiem, czy jest taka potrzeba, no bo na razie na pewno nic z tym nie będziemy robić wyżej, a lepiej, żeby one po prostu pozostawały, tak? Więc dajcie mi znać, czy to lepiej tak po prostu zabezpieczyć jakoś, bo nie wiem nawet. No więc Christine teraz z nimi siedzi i jeszcze raz obliczają, ile tak naprawdę mamy zapłacić po tym tygodniu pracy, bo mam wrażenie, że tutaj każdy sobie, a bo zapłać mi tyle, zapłać mi tyle, zapłać mi tyle, a ja po prostu chcę wiedzieć konkretnie, za co my płacimy, komu i dlaczego. Bo tak jak mówię, no jestem bardzo dokładny. Wszyscy mówili, że niby tak to sobie z jajem, tak prowadzę tą budowę i tak dalej, ale no naprawdę no muszę wiedzieć, co się tutaj dzieje. Aha, i to, co wam mówiłem, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy wcześniej, czyli że tyle nas kosztowały trzy tygodnie całej budowy, no to to oczywiście już jest tą robocizną, którą płacimy dzisiaj, czyli za całe trzy tygodnie pracy. Oczywiście siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tego to były materiały budowlane, no a reszta to jest tylko i wyłącznie robocizna. Ale to tak jak mówiłem, widzicie teraz dokładnie na ekranie dokładne statystyki, ile co kosztowało z przeliczeniem na konkretne materiały. Christine, can you ask the guys we need to buy something else?
Uh, next week.
Next week, what?
This one. Metal.
The bars, metal bars? It's not be enough?
No. Not enough because you need to put like this one.
Yeah, the triangles here for the, okay, post.
Ini nih, cemento. Dito.
Emmy, oh, Emmy.
Uh, this one is still, I think, is
It's enough? Okay, we'll see. I'm sure sand and the gravy and all the, the stuff, it's, it's okay, yeah?
Okej, dobra. No to przynajmniej wiemy, że mamy jeszcze stal dokupić w przyszłym tygodniu. I oby na tym się skończyło. Ta stal pewnie nas będzie kosztowała, no, tak strzelam, z trzysta złotych. trzysta złotych, trzy, trzy tysiące, cztery tysiące peso. Tutaj sobie jeszcze przejdę zobaczyć, jak to jest zrobione. No jak widzicie, te, te słupy wykopują nawet spore, więc to też jest zbrojone, tak jak widzicie, podwójnie. Pionowo idą te grubsze pręty, poziomo idą te cieńsze pręty. To jest dziesięć, dziesięć milimetrów są te większe, dziewięć są te mniejsze. No i później jest to wszystko wiązane ze sobą. E, oczywiście wszystkie te halobloczki są w środku wypełnione tak samo betonem, mieszanką betonową. Czy to prosto stoi? Psz, tak pi razy oko wam powiem. Znaczy nie, no może jest prosto. No. Mam nadzieję, że jest prosto. No dobra, no niech chociaż dzisiaj skończą. Jak tamtą stronę skończyli, to już jestem mega szczęśliwy. Niech chociaż skończą te dzisiaj do końca układać i tylko od wtorku zaczną z tymi słupkami. No to rzeczywiście, no tutaj powinno być jeden, dwa, dwa dni roboty maksimum i tyle. Zaraz się zresztą dowiem, bo się ich zapytam. No, więc wyliczyli wszystko. Ustaliliśmy tak, że w przyszłym tygodniu we wtorek przychodzą, no bo oczywiście jest fiesta. Więc w poniedziałek będą mieli wszyscy kaca, jak to sami powiedzieli. Ustaliliśmy tak, że w przyszłym tygodniu ma przyjść, niby teoretycznie powiedzieli, że o, będą w szóstkę. Ja powiedziałem, że nie. Będzie was tylu, ile będzie po prostu potrzeba i już nie ma, że półdniówki, ktoś robi pół dnia, ktoś robi po południu, ktoś robi rano. Jeżeli ktoś chce pracować, to niech pracuje cały dzień, przynajmniej jeden dzień. Zresztą i tak jest ustalone, że do piątku przyszłego tygodnia mają to po prostu skończyć. To już nie ma po prostu wybacz, mają cztery dni na skończenie tego, to jest wystarczająco czasu. A oczywiście ja zawsze jestem taki zły dla wszystkich tutaj i tak dalej, że tych dwóch akurat, których zostało, bo było ich czterech jeszcze rano, ale w porze lunchowej dwóch powiedziało, że oni dzisiaj pracują tylko pół dnia, nagle. Więc tych dwóch, co zostało, właśnie sobie jedzą lunch i jeszcze dostali ode mnie po parę stówek na fiestę. Tak, bo mają fiestę i są jedynymi pracownikami na budowie w tym momencie. I powiedziałem im bezpośrednio, że słuchajcie, to jest dla was, między wami się macie podzielić, to jest dla was na fiestę za to, że tutaj jesteście, że jest ostatni dzień roboty i wy jako jedyni zostaliście na placu budowy i będziecie pracować do końca dnia, bo tak mają zrobić, więc na pewno dzisiaj tego nie skończą. Jak skończą to, to będzie dobrze. Może zrobią jakieś szalunki albo coś. Ach. Tak czy inaczej, ja już też żyję weekendem, tylko jeszcze dzisiaj do pracy, jutro do pracy i będę miał weekend w końcu. No, więc nie chcę się denerwować za bardzo. A ja tym miłym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję za komentarze, dziękuję za subskrypcję kanału, dziękuję za oczywiście wsparcie na Patronite i wirtualną kawę. Życie, życzę wam w ogóle udanego weekendu, bo ten film będzie dzisiaj opublikowany, czyli w piątek. No i do zobaczenia za kilka dni na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Pa!